Przedstawiam Wam Pusię. Pusia jest dorosłą zwinką. Bardzo szybko biega. O, i właśnie weszła do domku. Lubi w nim siedzieć i tam też nocuje. W swoim terrarium ma poidełko, rozchodnik, trochę trawy i korę, żeby mogła się pod nimi chować i ocierać, kiedy zrzuca skórę, bo to jej pomaga wtedy. Pusia jest mamą 12 małych jaszczurek i ma około 6, 5, może 7 lat, także nie jest za młoda. Całe dni spędza na wygrzewaniu się i szukaniu i kopaniu sobie norek. Jedną z nich wykopała właśnie pod trawą. Pusia lubi jeść glizdy, larwy mącznika, ale nie pogardzi też świerszczami. Ogólnie zje wszystko. Karmimy ją 2 razy dziennie i średnio zjada tak z 10 mączniaków. Na śniadanie dostaje glizdy, a na kolację to tak różnie. Pusia wyróżnia się tym, że ma bardzo długi, gruby ogon. Prawdopodobnie kiedyś go odrzuciła i właśnie odrósł taki nieciekawy. O. Jest również bardzo ładna i ma ładne kolory. Ma takie dwa podłużne białe paski ciągnące się do końca ogona i takie mnóstwo lamparcich plamek. Pusia nie lubi wchodzić na ręce, ale daje się spokojnie pogłaskać. Jest bardzo fajna i bardzo ją lubię.